Dzień dobry, Tomasz Bednarczyk, Wysoki Skład kropka p l z tej strony. E, Postanowiłem dzisiaj nagrać takie wideo zapowiadające cykl krótkich filmików e, związanych z prezentowaniem asortymentu w naszym sklepie internetowym. E, Chciałbym zrobić taki mini serię, gdzie będziemy prezentować poszczególne produkty naszego asortymentu ze sklepu internetowego, dodając do tego anegdoty, dodając do tego pewne problemy, które rozwiązywaliśmy dla naszych klientów, przede wszystkim w zeszłym roku, gdzie obsługiwaliśmy klientów na terenie całego kraju. Taka miniseria, mam nadzieję, że pozwoli części odbiorców zrozumieć, może troszeczkę uświadomić sobie, w jaki sposób można z takich produktów korzystać i przy okazji pomoże w podejmowaniu ewentualnych jakichś decyzji lub jeżeli są jakieś dodatkowe wątpliwości, bardzo zapraszam do kontaktu, zapraszam do telefonowania czy wysyłania maili do nas, do obsługi klienta. Postaramy się sprostać wszystkim wyzwaniom, a teraz bardzo będę wdzięczny za jakikolwiek feedback związany z tymi miniseriami, a jeżeli nie ma, to zapraszam do oglądania wideo. Dziękuję i pozdrawiam.